Dobrze być znowu z wami.
It's good to be with you again. What a blessing it is to see how God is carrying each one of us through this amazing and difficult pandemic.
Błogosławieństwem jest móc doświadczyć tego, jak Bóg przeprowadza każdego z nas przez tę zaskakującą i trudną pandemię.
Some areas that are subsiding, others that are increasing, but God will see us through, through His grace.
W niektórych obszarach zmniejsza się, w innych wzrasta, ale Bóg przeprowadzi nas dzięki swojej łasce.
Now, some people ask, well, is this the final crisis?
Niektórzy jednak zadają pytania, czy to ostateczny kryzys?
Is this one of the last seven plagues?
Czy to jedna z siedmiu plag?
According to biblical understanding, this is not the final crisis.
Według biblijnego zrozumienia nie jest to ostateczny kryzys.
This is not one of the seven last plagues, but it certainly is a precursor to what is coming.
To nie jest jedna z siedmiu ostatnich plag, ale z pewnością jest to zapowiedź tego, co nadchodzi, ponieważ wierzę, że Jezus przyjdzie bardzo szybko.
For I believe that Jesus is coming very soon. Biblical prophecy will be fulfilled.
Proroctwa biblijne wypełniają się, możecie być tego pewni.
You can count on that. We are living in the last days of Earth's history.
Żyjemy w ostatnich dniach historii Ziemi.
I want to draw your attention to the beautiful book of Philippians, written by Paul.
Chcę zwrócić waszą uwagę na napisany przez apostoła Pawła list do Filipian.
Uh, it's a marvelous book.
To cudowny list.
I love preaching on the second chapter of Philippians.
Uwielbiam przygotowywać kazania w oparciu o rozdział drugi tego listu.
In the first chapter, Paul shares some beautiful thoughts, including in verse twenty-one, where he says, For to me to live is Christ.
W rozdziale pierwszym Paweł dzieli się pięknymi myślami, choćby tą zapisaną w wersecie dwudziestym pierwszym, gdzie mówi: albowiem dla mnie życiem jest Chrystus.
What an opportunity to live for Christ during this pandemic and beyond as we share God's precious truth.
Jakąż mamy okazję, by w czasie tej pandemii, ale nie tylko, żyć dla Chrystusa, dzieląc się cenną Bożą prawdą.
Further on in that chapter, verse twenty-seven, it says the following, Only let your conduct be worthy of the gospel of Christ, so that whether I come and see you or am absent, I may hear of your affairs, your activities, that you stand fast in one spirit, standing fast in one spirit, in God's spirit, with one mind, understanding God wants us to be together in spiritual things, in understanding His mission for our lives, and striving together for the faith of the gospel.
W dalszej części tego rozdziału w wersecie dwudziestym siódmym czytamy: Niech życie wasze będzie godne Ewangelii Chrystusowej, abym czy przyjdę i ujrzę was, czy będę nieobecny, słyszał o was, o naszych działaniach, że stoicie w jednym duchu, że stoimy mocno w jednym duchu, w duchu Bożym, jednomyślnie. Rozumiejąc, że Bóg chce, abyśmy trwali razem w sprawach duchowych, rozumiejąc Jego misję w naszym życiu i walcząc z połem za wiarę Ewangelii.
What an opportunity to be part of total member involvement, to be united in what God wants each of us to do, recognizing also that revival and reformation is the basis of our opportunity to share our faith.
Jakaż to okazja, by stać się częścią misji całkowitego zaangażowania wyznawców. Być zjednoczonym w tym, czego Bóg chce, aby każdy z nas czynił, zdając sobie również sprawę, że odrodzenie i reformacja są podstawą dzielenia się naszą wiarą,
Coming close to the Lord through the reading of His Word, through a study of the spirit of prophecy, through earnest prayer, and then sharing this wonderful gospel of Jesus Christ with others.
przybliżając się do Pana poprzez czytanie Jego Słowa, poprzez szczerą modlitwę, studiowanie ducha proroctwa, a następnie dzieląc się cudowną Ewangelią Jezusa Chrystusa z innymi.
It goes on to say in the first part of verse twenty-eight, and not in any way terrified by your adversaries.
W pierwszej części wersetu dwudziestego ósmego apostoł Paweł mówi dalej: i w niczym nie dając się zastraszyć przeciwnikom.
Don't be terrified by this pandemic.
Nie bójcie się tej pandemii.
Realize that God is going to carry you through in a marvelous way as you place yourself in His hands, helping to share the three angels' messages of Revelation fourteen, helping people to understand the righteousness of Christ, recognizing that the Lord will guide us to the very end of time.
Wierzcie niezachwianie, że gdy oddajecie się w ręce Boże, On poprowadzi was w cudowny sposób. Będzie wspierał was w dzieleniu się trójanielskim poselstwem z rozdziału czternastego objawienia Jana i pomagał ludziom zrozumieć sprawiedliwość Chrystusa. Doświadczymy, że On będzie prowadził nas aż do samego końca, bo nam to obiecał.
He has promised to be with us to the very end. What an opportunity to truly trust in Him.
Co za okazja, by naprawdę Mu zaufać.
I'd like to share with you a beautiful, uh, section from Christian Service.
Chciałbym podzielić się z wami pięknym fragmentem z książki Posłannictwo Chrześcijan, w której znajdujemy cudowne myśli.
And on page one hundred four and one hundred five, these beautiful, beautiful thoughts. It says, Christ is sitting for his portrait in every disciple.
Chrystus pragnie znaleźć swoje odbicie w każdym ze swych uczniów.
Everyone God has predestined to be conformed to the image of his Son.
Bóg każdego przeznaczył, by stał się podobny do Jego Syna.
God wants each of us to be like Christ.
Bóg chce, aby każdy z nas był jak Chrystus.
And as you read in Philippians chapter two, uh, which I referred to, uh, you can see that if we have the mind of Christ, we can truly live like Christ through his power.
A znów w rozdziale drugim listu do Filipian, o którym wspomniałem, przeczytacie, że jeśli mamy umysł Chrystusa, możemy naprawdę żyć jak Chrystus dzięki Jego mocy.
In everyone, Christ's long-suffering love, his holiness, meekness, mercy, and truth are to be manifested to the world.
W każdym powinna się objawić temu światu pełna cierpliwości miłość Chrystusowa, Jego świętość, pokora, miłosierdzie i prawda.
What an opportunity to truly be part of sharing God's truth in these very, very final days in the post-COVID situation, which soon will come upon us.
Cóż za okazja, by z zaangażowaniem dzielić się prawdą Bożą w tych ostatnich dniach, szczególnie w czasie popandemicznym, który wkrótce nadejdzie.
And then on page one hundred five, this beautiful, beautiful thought.
Dalej znajdujemy piękną myśl.
God asks us to give his service the first place in our lives, to allow no day to pass without doing something to advance his work in the earth.
Jednak Bóg prosi, byśmy Jego służbę postawili na pierwszym miejscu w naszym życiu, by nawet jeden dzień nie przeminął bez dokonania czegoś w celu rozwoju i przyspieszenia sprawy Bożej na ziemi.
Be part of God's final proclamation.
Bądź częścią ostatecznego Bożego poselstwa, bądź częścią misji całkowitego zaangażowania wyznawców, bądź częścią przesłania, które przynosi uzdrowienie ludziom na całym świecie.
Be part of total member involvement. Be part of a message that brings healing to people everywhere.
Pomódlmy się.
Let me pray. Dear Father in heaven, we thank you for the way in which you have led us and protected and cared for so many.
Drogi Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za sposób, w jaki prowadziłeś, chroniłeś i troszczyłeś się o tak wielu.
Be with those who are suffering right now from this coronavirus.
Bądź z tymi, którzy w chwili obecnej cierpią z powodu koronawirusa.
And Lord, be with those who have lost loved ones, and be with each one who is now sharing and letting the portrait of Christ be shown in him or her, each of us, as we share Christ's love with others.
Bądź z tymi, którzy stracili bliskich. Panie, bądź również ze wszystkimi, którzy właśnie dzielą się obrazem Chrystusa i swoim życiem świadczą, iż On żyje w nich. Niech Jezus objawia się w każdym z nas, gdy dzielimy się Jego miłością z innymi.
Lord, we thank you for the promise of your soon return.
Panie, dziękujemy Ci za obietnicę Twojego szybkiego powrotu.
Guide us now until the very end of time as we share this precious message, Christ and his love, his righteousness and his soon coming, and the power of the three angels' messages change hearts, turning people back to the true worship of God, all through the power of the Holy Spirit.
Prowadź nas aż do samego końca, gdy dzielimy się cennym przesłaniem Chrystusa i Jego miłością, Jego sprawiedliwością i bliskim przyjściem. Niech moc trójanielskiego poselstwa zmienia serca, zwracając uwagę ludzi ku prawdziwemu uwielbieniu Boga, wszystko dzięki mocy Ducha Świętego. Dziękujemy za wysłuchanie nas w imieniu Jezusa.
Thank you for hearing us. In Jesus' name.
Amen.